Ten kamper ma dwa poważne problemy i gdyby nie wy, moi drodzy, to nie zdałbym sobie z tego sprawy. Pod ostatnim filmem z budowy kampera wiele osób zaadresowało do mnie w komentarzach jeden poważny problem, a mianowicie chodzi o ilość spalin i dymu, który wydostaje się z rury wydechowej w trakcie odpalania tego kampera. Czytając te komentarze zdałem sobie sprawę z tego, że jest to poważny problem, którym tak naprawdę muszę się zająć jak najszybciej. Dlatego postanowiłem w tym sześciolitrowym V osiem dieslu zainstalować specjalny filtr do spalin. Jest to nowa technologia, która tak naprawdę dopiero raczkuje na rynku europejskim i amerykańskim, ale ja już osobiście, moi drodzy, widzę efekty. Zresztą pokażę Wam, o co chodzi. No i widzicie, moi drodzy, od razu jest lepiej. Ilość spalin jest mniejsza i jakość tych spalin jest dużo, dużo wyższa. Wszystko dzięki temu specjalnemu filtrowi. A tak na poważnie, moi drodzy, to problemem, o którym chciałem z wami porozmawiać, jest szerokość tego kampera, która wynosi dwa metry czterdzieści centymetrów. Pomimo rozmiarów tej karetki, jazda i manewrowanie w ciasnych miejscach jest bardzo przyjemne. Problem pojawia się z widocznością tutaj z tyłu. Pokażę wam, o co chodzi, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy z rozmiarów tej karetki. Jeżeli siedzicie za kierownicą, to widoczność z przodu jest po prostu znakomita, ze względu na to, że ta szyba ma sto siedemdziesiąt centymetrów szerokości. Problem pojawia się z tymi uszami Shreka, ponieważ siedząc na siedzeniu kierowcy znajdujecie się około stu czterdziestu centymetrów od tego lusterka ze strony pasażera. No i zobaczcie, nawet od strony kierowcy, jeżeli spojrzycie w to lusterko, to ta widoczność jest bardzo słaba. Nawet w tym takim wygiętym lustrze na dole. A jeżeli spojrzycie w lustro od strony pasażera, no to tam już ta widoczność jest po prostu tragiczna ze względu na to, że to lusterko jest tak daleko. A no i oczywiście jest też pomocnica. Say hi.
Siema.
I niektórzy z was mogą sobie pomyśleć, że wystarczy zamontować lusterko i problem będzie rozwiązany, ale coś wam pokażę. Te drzwi, które widzicie w odbiciu w tym momencie, znajdują się ponad pięć metrów ode mnie i nie widzę nic tutaj w tych narożnikach, ze względu na to, że właśnie w lusterkach tego nie widać. W poprzednim kamperze nie miałem problemu z widocznością z tyłu, ze względu na to, że on nie był aż taki szeroki, ale wiele osób w trakcie budowy tamtego kampera pisało do mnie, że powinienem zainstalować sobie kamerę z tyłu. Nie chciałem za bardzo tego robić, żeby po prostu nie prowadzić kolejnych kabli, ale w tym kamperze, moi drodzy, jest to nieuniknione. Muszę zainstalować tutaj kamerę cofania, ponieważ tak jak nawet widzicie te drzwi w lusterku wstecznym, w tym momencie y, przestrzeń pod tymi drzwiami to jest około metra dwadzieścia, gdzie ja po prostu nic nie widzę. Tam może stać y, jakieś dziecko, może być pies, może być koszyk na zakupy i ja tego po prostu nie widzę, mogę wycofać i w coś y, uderzyć. Dlatego zacząłem rozglądać się za jakimś wideorejestratorem, za jakąś kamerą cofania i pierwsze, co znalazłem, to jest taki, wiecie, standardowy rejestrator Nagrywa w cztery K, do niego jest również kamera wsteczna, którą można sobie zamontować, ale powiem wam tak, przy rozmiarach tego samochodu i to, jak daleko jest ta szyba, to tak naprawdę ten rejestrator się tutaj nie sprawdza, ze względu na to, że ten ekran jest po prostu za mały. Ja na nim nic nie widzę. Próbowałem, przejechałem się z tym, fajnie nagrywa w fajnej jakości, ale moi drodzy, no ja potrzebuję czegoś większego. I w momencie, jak zacząłem szukać takich rejestratorów, to od razu, wiecie, na moich social media, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie zaczęły pojawiać się przeróżne reklamy takich urządzeń. I znalazłem jedno, które tak naprawdę montują wszyscy tutaj w społeczności vanlife'owej, ponieważ oni bardzo chętnie sponsorują, wiecie, youtuberów tutaj w Stanach i wysyłają im swoje produkty. A mianowicie chodzi o firmę Wolfbox. Oni produkują takie właśnie rejestratory, które montuje się na lusterku. Widziałem to u wielu youtuberów amerykańskich, każdy sobie to chwali. Ja osobiście nie wiem, czy mi się to będzie podobało. Otworzyłem już to i powiem wam, że pierwsze wrażenie jest naprawdę spoko. To jest model G dziewięćset. Nie jest to drogie urządzenie, ale uważam, że dostajecie tak naprawdę bardzo dużo za tą cenę. Oni wysłali mi to w ramach współpracy, żebym sobie to po prostu sprawdził i zobaczył, jak to działa, no i czy będzie się to po prostu tutaj sprawdzało. No i tak, jeżeli otworzycie ten produkt, to zobaczycie wielką różnicę pomiędzy tym rejestratorem, który wam wcześniej pokazałem, a tym z firmy Wolfbox. Coś, co mi się bardzo spodobało i dlatego właśnie odezwałem się do nich, żeby sobie sprawdzić ten produkt. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest to wielkie lusterko z kamerą, która nagrywa właśnie w cztery K. Jest tutaj również wbudowany G P S, znaczy się dołącza się ten G P S do tego lusterka i macie podgląd na przód i tył, albo przód, albo tył w tym samym momencie i macie również tutaj mapę, rejestrację prędkości i tym podobne rzeczy. Także uważam, że jest to spoko produkt, a jak on się będzie sprawował, no to za chwileczkę zobaczymy. Oprócz tego lusterka wysłali mi taki bardzo długi kabel do tej kamery cofania, ze względu na to, że tutaj mam prawie sześć metrów do tyłu tego kampera, więc to będzie bardzo przydatne. Kolejna rzecz, moi drodzy, to w pudełku macie wszystko, co potrzebujecie do zamontowania. Takie gumki, które po prostu zaciska się z tyłu tego ekranu na lusterku. Możecie sobie to właśnie zamontować na swoim standardowym lusterku. Oczywiście kabel do podłączenia do zapalniczki, nadajnik G P S A, no i oczywiście jeszcze kamera cofania. Ten kabel ma chyba kilka metrów długości. Oni wysłali mi dodatkowe kilkanaście po to, żebym nie miał problemu z podłączeniem tego. Ta kamera z tyłu nagrywa w dwa przecinek cztery K, więc jakość dosyć dobra. Zobaczymy, jak to będzie się prezentowało w takim codziennym użytkowaniu. No i zobaczcie sobie jeszcze tak dla porównania. To jest to lusterko właśnie z firmy Wolfbox, a to jest ten wideorejestrator, który ja kupiłem. No, widzicie różnicę w wielkości tego ekranu. Instalacja tego jest niesamowicie prosta, nie powinno to zająć dłużej niż dosłownie dziesięć minut. Kwestia tego, jak poprowadzicie sobie ten przewód do tylnej kamery i za chwileczkę będę musiał to po prostu wymyśleć, ale najpierw podłączymy to i zobaczymy, jak to funkcjonuje. fifty feet. Yeah. Wybaczcie mi te kable wiszące tutaj, ja sobie to za chwileczkę uporządkuję, ale chciałem wam coś pokazać. To jest właśnie widok z tyłu. W tym momencie to jest widok z przodu. Ciężko się to nagrywa, ponieważ w kamerze bardzo się odbija słońce. Ja normalnie widzę to bez problemu, ale zobaczymy, czy tu jest wszystko już najjaśniej. Audio, sensor, resolution, wszystko jest ustawione. Click tone zostawimy na razie. Co tu jeszcze za ustawienia są? Reverse mode, full screen, panorama. Kamera w tym momencie znajduje się nad rejestracją. To jest pierwsze miejsce, w którym właśnie myślałem, żeby to zamontować. To jest kolejny punkt, który znajduje się nad drzwiami. I jeszcze trzecia możliwość to na bagażniku na górze. Pomimo tego, że widoczność jest fajna, że widać daleko, to jednak zdecyduję się chyba na pierwszą lokalizację i zamontuję tą kamerę cofania nad rejestracją. No i tak, jeżeli chodzi o tą kamerę cofania, to trzy różne lokalizacje. Jedna z nich tutaj nad rejestracją, druga lokalizacja tutaj nad drzwiami, trzecia lokalizacja tutaj na bagażniku. I teraz naprawdę mam zagwozdkę, bo no nie wiem, gdzie byłoby ją najlepiej zamontować.
I don't want to pull on anything.
You should feel it over there, right next to that cable. Wait, it's stuck.
There's more space.
Where?
You see an opening? Yeah.
You got it?
Like something's in the way. Did you see this?
No, what is it? O, spoko. Widzicie, ja manualnie sobie ustawiłem tą kamerę, a można to normalnie zrobić na ekranie. Spoko. This is actually really cool. <laughs>
The things you learn if you read the manual.
Ja nie czytam instrukcji, Jowana czyta. Spoko, fajna opcja. Ale wiecie co? Napotkałem jedną rzecz, która nie do końca mi się podoba. Te trzy przewody. I to, że to U S B C zrobili pod kątem. Gdzie jeszcze w niektórych samochodach może ma to jakiś sens, ale u mnie będzie to troszeczkę dziwnie wyglądało, ponieważ będą trzy przewody obok siebie. I no nie wiem, estetyka po prostu. Mogli zrobić jedną wtyczkę ze wszystkimi trzema akcesoriami i dopiero zrobić, nie wiem, jakiś taki przewód czterdzieści parę, może pięćdziesiąt centymetrów i wtedy podłączyć wszystkie te akcesoria pod ten przewód i wtedy mielibyście tak naprawdę tylko jeden kabel, a nie trzy. No możecie też nie, nie podłączać tego G P S-u, jeżeli nie chcecie, więc będą dwa wtedy kable, ale no nie wiem, coś wymyślę. Może wszystkie po prostu połączę ze sobą w jakiś sposób i, i może to będzie dobrze wyglądało. No zobaczymy za chwilę.
It's like a lot, and it's not.
Wire.
Yeah.
No i dobra, moi drodzy, pokażę wam, co zrobiliśmy do tej pory. Pierwsza sprawa to uporządkowałem trochę te przewody. Zobaczcie, wygląda to teraz dużo lepiej. Chociaż i tak powiem wam, że to rozwiązanie, które mają, nie do końca mi się podoba. Fajnie, jakby te wtyczki na przykład były z tyłu tego lusterka, albo jeżeli, tak jak wam mówiłem, żeby to była jedna wtyczka, jeden przewód i potem podpięcie wszystkiego do jakiejś, wiecie, kostki, czegoś w tym stylu. Ale dałem radę jakoś to ogarnąć, wygląda to nawet estetycznie. Przewód zasilający poprowadziłem w tamtą stronę, tam w słupku i tutaj do zapalniczki, ale docelowo podłączę to do bezpieczników, tylko nie chcę się dzisiaj już tam po prostu babrać w tych bezpiecznikach, bo muszę najpierw zrobić coś ważniejszego. Tu jest nadajnik G P S, a przewód od kamery wstecznej idzie tutaj pod, pod sufitką, potem tu w słupku Następnie pod schodkiem i wychodzi tutaj dołem. Teraz będę musiał po prostu wejść pod samochód i przeprowadzić ten przewód do samego końca. No i tak, powoli już kończę montować tą tylną kamerę właśnie tutaj nad rejestracją i za chwileczkę pojedziemy się przejechać, zobaczyć, czy to miejsce, które wybrałem, jest odpowiednie, bo dalej zastanawiam się, czy zamontować ją właśnie tutaj nad rejestracją, gdzie jest teraz przykręcona, czy może tutaj nad drzwiami. Bardziej mi zależy, żeby widzieć, co jest tutaj poniżej tych okien. Wiadomo, że widok z tej kamery byłby lepszy, gdyby ona była zamontowana tutaj. A jeżeli chodzi o ten kabel, no to jak już sami widzieliście, poprowadziłem go w ramie samochodu. Tutaj za kołami, właśnie tam w ramie i tutaj z tyłu za rejestracją, bo tutaj mam właśnie wszystkie przewody. Zobaczcie, tak to wygląda. Taki delikatny bałagan, ale tutaj również właśnie podłączyłem sobie tylne światła. Po rozebraniu całej karetki nie miałem w ogóle tylnych świateł, a tutaj jest gniazdko od przyczepy, że można właśnie przyczepę podłączyć, dlatego tutaj to wszystko popodłączałem. No i jeszcze jedna taka ważna informacja, ta kamera tak w ogóle ma taki dodatkowy kabel tutaj z tyłu i to jest kabel po to, żeby podłączyć do świateł cofania lub wiecie, do wstecznego biegu i jeżeli wrzucicie właśnie wsteczny, to od razu automatycznie przełącza się na tą wsteczną kamerę tam na lusterku. A na razie ten kabel podłączyłem tutaj właśnie z tyłu do tych przewodów od oświetlenia z tyłu, właśnie od świateł cofania, od kierunków. To jest zrobione na razie tymczasowo, bo muszę sobie kupić takie złączki, które, wiecie, można połączyć i ścisnąć, bo to jest tylko pozakręcane na taśmę i akurat ten od cofania miał tą koszulkę termiczną na sobie, więc wciąłem się w nią i wsadziłem ten cieniutki przewód i myślę, że powinno być w porządku.
Na razie. Poprawię to, jak już będę kończył po prostu kampera. No i dobra, wszystko pomontowane. Ostatnia rzecz, która została do zrobienia, to zabrać kampera na małą przejażdżkę, bo jestem ciekaw, czy materiał z tego lusterka, z tej kamery będzie nadawał się do filmów. Wiecie, czasami gdzieś jadę i nie zdążę wyciągnąć kamery, żeby coś nagrać. Jakieś zwierzę przebiegnie przed samochodem, czy coś się dzieje na poboczu, a jeżeli będę miał tą kamerę cały czas włączoną, no to może być ciekawy materiał zawsze do wykorzystania. Giovanna, fire it up. Oh, wait, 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 wait. <laughs> Zapomniałem filtra. Kurde, ale jestem nieodpowiedzialny. Pojechalibyśmy bez filtra na spaliny. No. Wszystko zamontowane. Możemy jechać, ok? Go ahead. No i dobra, próba ostateczna. W momencie, kiedy wrzucę wsteczny, to na ekranie od razu powinno przełączyć na kamerę cofania i powinniśmy widzieć też te linie pokazujące odległość od tego, co znajduje się za nami, więc zobaczmy. Działa! <laughs> Spoko. I powiem wam, że to ustawienie nad rejestracją jest idealne w tym momencie. Tamtą kamerę również możecie sobie właśnie ustawić. Możecie włączyć taki szeroki kąt albo panoramę na całe lusterko. Spoko opcja, bo można też przyszpiegować osobę, która jest za wami i zobaczyć, co tak naprawdę robią w samochodzie. I przed chwilą ten koleś dłubał w nosie. Powiem wam, że bardzo podoba mi się ten produkt, ze względu na to, że ten ekran jest naprawdę duży i nawet w momencie, kiedy przełączycie sobie na kamerę cofania, no to bardzo to pomaga. Wcześniej jak wycofywałem na przykład do jakiegoś miejsca parkingowego, to zawsze była taka, wiecie, zgadywanka, czy już jestem wystarczająco głęboko w tym miejscu, czy nie. Jedyne, co mogłem zobaczyć, to czy nie obetrę o samochód z prawej czy z lewej strony. A teraz powiem wam, że to jest naprawdę fajny game changer i zastanawiam się, jaka będzie jakość tego materiału z tej kamery, bo niby to jest cztery K, nie wiem, jaka tam jest stabilizacja, czy w trakcie jazdy się to trzęsie, no ale okaże się to pewnie na koniec filmu, bo wrzucę tutaj e, te nagrania z tego lusterka, żebyście sobie zobaczyli, bo ja sam osobiście również jestem ciekaw po prostu, jak to się będzie prezentowało. Chciałbym, żeby to było naprawdę w wysokiej jakości, żeby można wykorzystywać to w filmach, bo tak jak patrzę na to lusterko, to to nagranie wygląda bardzo fajnie na tym ekranie, a w rzeczywistości no zobaczymy po prostu, jak to będzie się prezentowało.
Restless mind. Please give me a way to escape this world gone astray. You could give me a little peace of mind in these troubled times. Won't you give me a way to be free?
Niby taki zwykły, prosty gadżet, bo lusterko z kamerą i kamera cofania, ale cieszy mnie to niesamowicie, że to działa tak jak powinno i naprawdę ułatwia parkowanie tej wielkiej karetki. Pomimo tego, że miejsca parkingowe w Stanach są dużo większe niż w Europie, to i tak dobrze wiedzieć po prostu, co jest za wami. W momencie, kiedy zrobię całą zabudowę, nie będę miał tak naprawdę widoczności przez te tylne okna ani te boczne, więc dobrze, że jest ta kamera. Tej karetki na pewno nie zaparkowałbym w Europie czy w Polsce pod żadnym centrum handlowym, bo te miejsca są za małe. dwa i pół metra szerokości i chyba sześć i pół czy siedem metrów długości. Nie wiem, muszę jeszcze tą karetkę pomierzyć, bo wiem, że wiele osób pytało o dokładne rozmiary, więc pewnie uwzględnię to gdzieś w jakimś przyszłym filmie, moi drodzy. Dwa czy trzy filmy temu wspomniałem wam, że będzie przerwa tutaj na polskim kanale, bo udaję się na swoją taką coroczną urodzinową przerwę. W styczniu zazwyczaj nic nie nagrywam, staram się spędzić ten czas jakoś aktywnie, gdzieś pojechać, zrobić coś ciekawego, żeby mieć fajne wspomnienia. Jeżeli byliście na tym kanale już od dłuższego czasu, no to wiecie, że ja mam urodziny w styczniu i ten czas zawsze staram się spędzić jakoś aktywnie. Czy będę coś nagrywał na tej swojej przerwie urodzinowej? Zobaczymy. Jeszcze nie wiem, co będę dokładnie robił, ani gdzie będę, więc to jest dalej pod znakiem zapytania. Ale mam jeszcze jeden film na anglojęzyczny kanał, którego nie zedytowałem i jeżeli będę miał czas, to postaram się to zrobić i udostępnić gdzieś tam w trakcie tej przerwy, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam na anglojęzyczny kanał. No i szczerze powiem wam, zarąbisty produkt, naprawdę. Jedyne, co mogliby poprawić, to umieszczenie tych właśnie gniazdek, bo no trochę to wygląda nieestetycznie. Ja tam jakoś to próbowałem ukryć, wygląda to odrobinę lepiej, ale ogólnie naprawdę świetny produkt. Ten ekran jest niesamowicie czuły. Wystarczy go delikatnie dotknąć i widzicie, jak to działa. Spoko, naprawdę podoba mi się to. Cieszę się, że właśnie ogarnęliśmy współpracę z firmą Wolfbox. Zobaczcie, tak to wygląda. To jest wersja G dziewięćset. Naprawdę super sprawa. Jedyna rzecz, którą będę musiał jeszcze zrobić, to podłączyć te przewody pod bezpieczniki, bo w tym momencie jest to lusterko wpięte tutaj właśnie w zapalniczkę i nie chcę tego zostawiać wpiętego, żeby po prostu nie ciągnęło baterii w Karetce. Pomimo tego, że są tam trzy akumulatory, to na razie jeszcze za dużo nie jeżdżę tą karetką, więc one się po prostu nie zdążą podładować. No i nie chciałbym, żeby padły. No ale to i tak jest spoko. Macie jeszcze gniazdko U S B, żeby podłączyć swój telefon. Wiecie, to jest stary samochód, radio na płyty jest tutaj tylko i wyłącznie dlatego, że wymieniłem starego kaseciaka, który był, ale w tym radiu teraz padł mi ekran, bo to na szrocie kupiłem po prostu za trzy dolary. Myślę jeszcze, żeby właśnie wymienić to w ogóle na coś z opcją Bluetootha, ale to dopiero w późniejszym terminie. Na razie niech będzie tak jak jest. Następną rzecz, którą zrobię, to po prostu wypnę to i podłączę te przewody pod bezpieczniki. No i dobra, moi drodzy, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć!
Bye. See you next time.
Panie, a w dupie se pan tak zatrąb. No za każdym razem, jak kamerę wyciągnę. Ilość spalin oraz ilość dymu, która wydosty-, wydostywa się. To takie połączenie. Wydobywa i wydostaje się. O. Wydostywa. Pod ostatnim filmem w komentarzach. W komentarzach. Pod ostatnim filmem z... Ten kamper ma, ten kamper ma, ten kamper ma, ten kamper ma dwa, ten kamper ma, ten kamper ma dwa. Pojawi... Czytając te komentarze zdałem... Czytając te komentarze... Czytając te komentarze zdałem sobie... Czytając te komen... Czytając te komentarze... Czytając te komentarze... A tak na poważnie, moi drodzy, to... <laughs> A tak na poważnie, moi drodzy, to problemem, o którym chciałem... Problem, o którym... Wjeżdżanie do miejsc parkingowych tyłem mam totalnie opanowane. Motherfucking plane. Pokażę wam, o co chodzi, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy. Pokażę wam, o co chodzi, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy z rozmiarów tego. Pokażę wam, o co chodzi, bo niektórzy nie zdają sobie sprawy z... W poprzednim kamperze nie miałem tego problemu, ponieważ on nie był aż taki szeroki i taki długi. I nawet w trakcie budowy tamtego kampera wiele osób pisało mi, że powinienem zainstalować sobie kamerę cofania. W tamtym momencie uważałem, że